Witam Państwa serdecznie, studio telewizji FighTime kropka P L, Kuba Małkiński, kłaniam się nisko. Dzisiaj moim Państwa gościem jest zawodnik i trener mieszanych sztuk walki Grzegorz Gusiek Białas. Witam Cię, Grzesiu, serdecznie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam Ciebie.
Grzesiu, tak naprawdę zawodnik czy trener? Która opcja bardziej Ci pasuje i odpowiada?
I zawodnik, i trener. Jest to y, ciężkie połączenie, aczkolwiek y, wychodzi i sprawdza się w praktyce.
E, zacznijmy może od tego wątku trenerskiego. Skąd się wziął pomysł na Twój klub, Anaconda Combat, Combat Club?
Pomysł się wziął y, z tego, że na Pradze Północ y, tak naprawdę nie ma gdzie y, młodzież trenować. Y, ogółem sportu jest klub piłkarski, jest siłownia, ale nie ma y, sportu walki. Wyszedłem z taką inicjatywą do młodzieży. Praska młodzież jest dosyć specyficzna. Wychowałem się na Pradze Północ, jestem z nią związany cały czas i uważam, że coś takiego jest przydatne, jak i bardzo pomocne dla tamtejszej społeczności.
Jak klub funkcjonuje organizacyjnie?
Zajęcia odbywają się trzy razy w tygodniu, poniedziałki, środy, piątki. Mniej więcej są dwa treningi w te dni treningowe. Najpierw jest, jest godzinka, gdzie bardziej zaawansowani, czyli ja również i goście, których zapraszam do klubu, robimy sobie sparingi zadaniowe. Potem półtorej godzinki jest treningu już dla młodzieży, dla moich zawodników.
Twoi wychowankowie odnoszą kolejne sukcesy. Ostatnio udało im się zaliczyć dobry występ podczas Grand Prix w Wołominie. Czy widoczna jest radość, widoczne są postępy wśród Twoich wychowanków?
Postępy są jak najbardziej widoczne, szczególnie że buduję klub sam od podstaw. Nikt mi nie pomaga w sensie finansowym. Wszystko robię sam. Sam też prowadzę zajęcia, sam też prowadzę tych chłopaków, ukierunkowuję ich, przygotowuję ich fizycznie, technicznie, sparingowo, mentalnie. Prowadzę ich od początku do końca, także nie są to zawodnicy, których gdzieś tam podłapałem z innych klubów. Jak w większości klubów już się niestety dzieje, że są podłapywania. Ja prowadzę moich zawodników od początku do końca. Są efekty, oni są zadowoleni, ich rodzice są zadowoleni. Także wszystko przynosi taki skutek, jaki chciałem.
Powiedz nam, jaka jest dalsza wizja rozwoju Anakondy?
Potrzebujemy na pewno większych środków finansowych. Potrzebujemy na pewno większej sali, ponieważ nasza salka ma niecałe pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Maty mamy trochę mniej niż ma, objęto, niż ma powierzchni sala.
Chłopaki też potrzebują więcej miejsca, żeby się wyszaleć. Potrzebujemy większej częstotliwości treningów. To też jest związane z ograniczeniami sali. Wizja jest taka, że po wakacjach już tak liczę na to, że będziemy mieli sponsora. Są już takie zaawansowane dosyć rozmowy na to. No i sala będzie nowa. Planuję mieć też trenerów do pomocy. Trenerów nie tylko od M M A, od brazylijskiego jiu-jitsu, od kickboxingu, od zapasów. Tak w pełni już rozwinięty klub sportów walki.
Zaangażowałeś się w działalność trenerską, ale nie zapominasz również o tym, że pozostajesz nadal zawodnikiem mieszanych sztuk walki. Twoja przygoda ze sztukami walki tak naprawdę rozpoczęła się od jiu-jitsu. Jak dalej rozwijała się twoja przygoda?
Tak jak wspomniałeś, jiu-jitsu było początkową fazą mojego, mojej miłości do sportu walki. Zaczynałem mając sześć lat. Już nawet nie pamiętam gdzie, nawet moi rodzice nie pamiętają, gdzie wtedy posłali mnie na treningi. Ale z racji tego, że byłem dosyć chorowitym dzieckiem, miałem zaawansowaną astmę, alergię na wszystko, nie udało się dalej tego kontynuować. Po lat, po kilku tam latach zacząłem trenować wschodnie sztuki walki. Potem przeistoczyło się to w miłość do mieszanych sportów walki.
Skąd pomysł na M M A? Dlaczego?
Pamiętam pierwsze nagranie U F C, które znalazłem w ogóle w internecie pod nazwą Brutal Fights.
Hmm.
Tak popatrzyłem na to, pomyślałem sobie, kurczę, co za zwierzęta w ogóle, <laughs> jak oni mogą tak w klatce się bić. Potem na obozie Aikido z pewnym koleg- podpatrzyłem, jak pewien nasz kolega z Kielc kulał się tam z kimś w parterze. Mówię, kurczę, fajnie by tak było to umieć tam. Spytałem się, żeby mi nie pokazał tam paru sztuczek. Pokazał, zakochałem się w tym bez pamięci i postanowiłem odejść od wschodnich sztuk walki na rzecz sportu walki, na rzecz tak pięknego sportu i rozwojowego, jakim jest M M A.
Masz jakiegoś idola? Na kim się wzorujesz?
Moim idolem obecnie jest osoba znana na całym świecie. Jest to Jezus Chrystus. Oczywiście osoba, która nigdy się nie poddała i zrobiła wszystko dla ludzi. Ze sportowego właśnie punktu widzenia, jeżeli chodzi o idoli, nie mam. Mam osoby, które podziwiam, naprawdę podziwiam z całego serca i uważam, że można z nich czerpać inspirację do treningów. I na pewno będzie to George Saint Pierre, na pewno będzie to Urijah Faber.
Z damskiego M M A bardzo podziwiam Rondę Rousey, która pokazuje właśnie przekrojowość w swoich walkach. Nie tylko jej styl bazowy judo, ale też właśnie jak rozmawialiśmy wcześniej, ona potrafi to tak pięknie zmiksować uderzenia ręką, kolanem, do tego parter i uderzenia. To jest coś pięknego w tym sporcie.
Ostatnią walkę stoczyłeś w maju z Sokołowskim. Zakończyła się ona twoją wiktorią. Powiedz, jak przebiegała i w jaki sposób ją zakończyłeś?
Walka odbyła się na gali T N T Fight trzy, organizowaną przez panią Renatę Naczaj, którą serdecznie bardzo pozdrawiam. Tak naprawdę przygotowań było mało, bo ja do końca nie wiedziałem, z kim się będę bił. Ciągle były jakieś zmiany właśnie co do moich, co do mojego przeciwnika. Pan Przemek Sokołowski zgodził się walczyć tam z klubu z Łomży. Bardzo mnie to cieszyło, z tym, że ja miałem wtedy plus minus osiemdziesiąt kilo wagi. Z tego, co się dowiedziałem, pan Przemek będzie miał około dziewięćdziesiąt pięć kilo wagi. Był też znacznie wyższy. Ja bardzo, nie, bardzo byłem z tego powodu niezadowolony, ale no już bez wyłamki, że tak powiem kolokwialnie. Walka rozpoczęła się tym, że Przemek chciał troszkę w stójce mnie zaczarować. Wiedziałem, że będzie mocny w tej stójce. Wiedziałem, że będzie kopał, że będzie bił rękoma. Rękami, przepraszam. Postanowiłem zrobić to, co robię najlepiej, czyli skrócenie dystansu, obalenie dosyć widowiskowe, tam było zejście do dwóch nóg z wyniesieniem. W parterze kontrola, pozycja boczna, północ-południe. Z północ-południe już złapałem trójkąt rękami, przeszedłem do dosiadu, dopiąłem, dopiąłem moje dłonie w mocny uchwyt, potem przeskoczyłem do bocznej i dopiąłem, dokończyłem dzieło. Przeciwnik odklepał, walka trwała niecałe pięćdziesiąt siedem sekund, z czego jestem bardzo zadowolony. Więc plan był wykonany, walka wykonana w stu procentach, kilka dni przerwy i dalej działamy.
Grzesiu, przed tobą kolejne wyzwanie. piętnastego czerwca podczas gali Tudo Cup dwa zmierzysz się z Dawidem Harnasiem Harasem. Jak wyglądają twoje przygotowania do tej walki? Na jakim jesteś etapie?
No jest etap taki przygotowawczy już, że kończymy powolutku, schodzimy z obciążeń. Przygotowuję się do tej walki od tak naprawdę półtora miesiąca. Dużo trenuję, dużo sparuję. Uczęszczam na dodatkowe treningi Muay Thai do, do klubu Endorfina, gdzie trenerem jest Stefan Syrek-Dąbrowski. Jest to bardzo dobry trener. Pomaga mi dużo poprawić moją stójkę.
Ogółem, jeżeli chodzi o przygotowanie pod kątem M M A, robię w moim klubie Anaconda, jak i również współpracuję na zasadzie sparingowej z klubami T N T Kobyłka i M M A Gwardia Warszawa.
Przeanalizowałeś już rywala, znasz jego słabe i mocne strony. Czym go zaskoczysz?
Przeanalizowałem już dawno. <laughs> Rywal nie jest w stanie niczym mnie zaskoczyć. To, że tam mówi, że trenuje, to tam mało wierzę w to, co on mówi. Walka dla mnie będzie nieważna, jeżeli go nie znokautuję w ciągu jednej minuty. Więc taki jest plan na tą walkę. Jeżeli go nie znokautuję w ciągu jednej minuty, walka może być no contest dla mnie.
Harnaś zapowiada tą walkę pod tytułem Powrót Harnasia. Czy dasz mu taką możliwość?
Absolutnie nie. On zapowiada to już jego dziesiąta jest wal- będzie jedenasta walka pod tytułem Powrót Harnasia. Dlatego nie dam mu tej satysfakcji nawet ruszyć ręką.
Czy ta walka jest dla ciebie szansą na ustabilizowanie swojej formy i dalszy rozwój w strukturach M M A? Bo z tego, co zauważyłem, wy-, ostatnia wygrana z Sokołowskim bardzo ci pomogła i pozytywnie nastroiła co do dalszego rozwoju.
Tak, prognozy są dobre. Walka z Harnasiem napędza trochę medialnie moją osobę. Ostatnia walka moja z Sokołowskim podbudowała mnie jeszcze bardziej psychicznie. W kontekście tego, że wiem, że mam pewien potencjał, mam pewien talent, którego nie chcę zmarnować i dalej chcę się rozwijać.
Dajesz Harnasiowi minutę. A co jeśli walka się przedłuży? Będziesz zawiedziony?
Tak, będę zawiedziony.
Jesteś pewny, że odbędzie się w to ciągu minuty? Masz już dokładny plan w głowie? Ułożyłeś już sobie tą walkę krok po kroku?
Tak, to będzie naprawdę brutalne zakończenie z mojej strony. Nie zamierzam mu dać nawet chwili pewności siebie podczas całej oprawy gali, podczas jego wyjścia do walki. Po prostu wejdę i zrobię swoje, a to on może sobie tam mówić, co, co tam chce.
Jakie są dalsze plany na, po tej walce? Czy wiążesz nadzieję z federacją Vale Tudo Promotion?
Zobaczymy po tej walce, jak to się potoczy, jak potoczą się losy Federacji Valetudo Promotions. A jestem optymistycznie do tego nastawiony po tej wygranej walce. Oczywiście już zakładam z góry, że będzie wygrana, bo nie widzę innego scenariuszu. Wiem, że Federacja Valetudo Promotions planuje kolejne gale, na których jestem przewidziany. Także myślę, że będzie dobrze.
Czyli piętnastego czerwca Gusiek uniesie ręce w geście triumfu.
Dokładnie tak. Chciałbym serdecznie zaprosić na moją walkę piętnastego czerwca w hotelu Trylogia w Zielonce na galę Valetudo Cup dwa. Moim przeciwnikiem będzie Dawid Harnaś Haras.
Chciałbym pozdrowić również moich sponsorów, bez których przygotowania do tej walki by nie mogły się odbyć. Więc jest to firma Introligatornia na Pradze, Maria i Grzegorz Podwójscy. Jest to portal internetowy oraz aplikacja na smartfony sługus kropka p l, jak i również pracownia Mozaiki, pracownia sztuki Ludwiki Białas. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, a Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie.